W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wielkie błogosławieństwo, jakim jest dla mnie macierzyństwo. Tak bardzo dziękuję Ci za moje dziecko, które tak bardzo kocham. Najlepszy Ojcze, Ty tak dobrze dbasz o nas wszystkich i tak dobrze nas znasz. Wiesz, jak bardzo codziennie się staram, by jak najlepiej wychować moje dziecko. Ty wiesz, jak czasem mi ciężko i jak wielkim krzyżem jest dla mnie samotność. Ty jesteś świadkiem wszystkich trudnych chwil w moim domu, sytuacji, gdy brakuje mi sił. Błagam, pomóż mi podnosić się z upadków. Pomóż mi codziennie powstawać i walczyć o wszystko, czego pragnę dla mojego dziecka. Obdarz mnie hartem ducha i pozwól mi uświęcać się w smutku, który czasem odczuwam. Daj, by wszystkie łzy i troski były dla mnie lekcją, bym dzięki nim stała się silniejsza, bym zyskała na tym ja i moje dziecko. Wiem, że ciąży na mnie olbrzymia odpowiedzialność i że zostałam obdarzona wyjątkowo trudnym zadaniem. Wlej we mnie wiarę, nadzieję i miłość, tak bym uwierzyła i zrozumiała, że z Twoją pomocą dam sobie radę ze wszystkim. Proszę, Panie, dodaj mi siły i energii do tego, by moje dziecko jak najmniej odczuło fakt wychowania się w domu bez drugiego rodzica. Pomóż mi być dla niego wzorem matki, bym potrafiła przekazać mu jak najwięcej chrześcijańskich wartości. Daj, by nad moim dzieckiem czuwał święty Józef, najlepszy opiekun Najświętszej Rodziny, tak by moje dziecko nie cierpiało z powodu braku ojca. Proszę, święty Józefie, bądź dla mojego dziecka stróżem i opiekunem. Obdarzaj męstwem i siłą. Chroń przed całym złem tego świata. Czuwaj, byśmy codziennie jak najbardziej zbliżali się do naszego Ojca w niebie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!